Sygnał 18. 18. Patrzcie. Co to będzie? Tak, jestem w rejonie mojego lasku. Tak jak widzicie zresztą. Strumyk jest, dziki tam rozwaliły nieźle. Dzisiaj miało być pole, miałem wrócić tam na te pola, ale po prostu deszcz tak lał 2 dni. I faktycznie na polu jest bagno, powiem wam. Tu za tą górką jest zaraz pole. A niemniej jednak w lasku mam pierwszą monetę, jaka by to nie była, pewnie jest grosz. Jest to grosz faktycznie współczesny. Zobaczymy, czy się posypało komuś, czy nie. A, wcześniej jeszcze u kuzynki na podjeździe złotówkę znalazłem. <laughs> A raczej nic nie ma. Dobra, jak coś znajdę, to dam znać. W ogóle witam wszystkich w nowym roku, słuchajcie, bo się nie przywitałem nawet. Patrzcie, tu jest to miejsce. Znowu to pokazuję, tak jak w którymś tam filmie z tym pudełeczkiem, depozytem monet. Ten depozyt monetek w tym pudełeczku, jak to mówicie, od pieczątki, był gdzieś tu. Tu była ta obrączka. Jest tu mnóstwo po prostu śmieci, powiem wam, mnóstwo wszystkiego. Nawet kielonek znalazłem cały. Tu jest jakieś było miejsce uciech. Może tam była jakaś ławeczka, może coś, nie wiem. Że to kumulacja jest tu, bo popatrzcie, <laughs> jak mnie wita nowy rok. Zobaczcie. Ja już widziałem to, co tu wykopałem. Jest to jakiś tam pierścień. Zobaczcie. Zgnieciony. O, nawet poprzerastały te jakieś korzonki małe. To znaczy, że już tu leży. No kurczę, pięknięty trochę. I zgnieciony był, ale mimo to nie. Zaraz, to srebro chyba jest. Tu punca pod spodem powinna być. Kurde, nie widzą moje oczy. Zaraz, tutaj coś jest, zobaczcie. Tu jest punca. Ale wam nie powiem, kurczę, co na tej puncy jest. Ale patrzcie, jakie znalezisko, no. <laughs> Biżuteria kolejna tutaj. Zaraz to miejsce przetrzebię. Wyciągam wszystko po prostu. Wszystko, co piszczy. Każdą zrywkę. Także pięknie rok się zaczął srebrem. No, któryś wypad z kolei mam srebro. Słuchajcie. No, jak nie było, to nie było. Jak jest, to jeden zarazem. Dobra, do następnego dołka.
Patrzcie, już tu przerzuciłem nieźle. Zrywki idą cały czas, ale wśród tych zrywek i polmosów i zdarza się takie coś. Zobaczcie, to jest jakiś element zapięcia z jakimś takim kamyczkiem żółtym. Zresztą tutaj lepiej będzie widać, bo to takie maliństwo. Także widzicie, a sygnał dawało taki 23, jak ten pierścionek, nie? No, także powiem wam, że tu nie doceniłem tego miejsca. Teraz muszę dokładnie naprawdę to przeszukać, wszystko wybrać i po prostu wtedy będę pewny. Prawie każdy sygnał takie złoto jest. Ale nie poddaję się. Nie dzisiaj jest ten dzień. Ja wiem, że to dzisiaj nie jest program typu Projekt Las, ale patrzcie. Przy tutaj sprzątaniu tego miejsca, czyszczeniu sygnałów, wyjmuję te butelki, to wszystko składuję tu, no bo wziąć tego nie mogę, bo nie mam gdzie za bardzo. Tutaj miałem taki pomysł, żeby to w tej dziupli przechowywać, bo po prostu zwierzęta tego nie rozniosą, ale nie wiem, czy to nawet się nie zmieści. Że dziki to pewnie rozbujają znowu po tym lesie tu. Lasku tu, nie lesie. No na razie nic nie wychodzi, ale nie tracę nadziei i kopię dalej. Myśleliście, że widzieliście już wszystko? To patrzcie na to. O, powiem wam, że nie będzie tak źle. Zobaczcie w ogóle, jaka jest pogoda, nie? Taka jest zima tutaj u mnie. Tak wygląda zima. Czasem się zachmurzy, czasem popada. Czasem rzadko popada. Ale generalnie takie mamy zimy. Patrzcie, bo my o tym, a nie o zimie. Co mamy? Mamy 50 groszy z PRL-u. Jest moneta typowo znaleziona, duża, nie jakiś tam grosik czy złotówka na oko. No 77 króluje, no cały czas. Pozdrawiam. Albo Polmos, albo PRL, albo srebro.
Ten działa? O! Nie działa, powiem wam. Próbuję go wykończyć, nie mogę go wykończyć. Po prostu jakaś jest taka bateria, że tak ją mam długo, ale wiadomo, on się jakoś tam zachowuje tak dziwnie już. Ale mówię, wykończę go, tak jak inny. Nie da rady. Już mam nawet włączony cały czas przy pasku, nie? Żeby się wykończył. I mimo to działa. Dobra, co ja się tu produkuję, a tu tradycja. I kiedy już myślałem, że mam dzwonek, to co ja mam? Takie coś. Nie dzwonek. Ale by było super, jakbym dzwonek znalazł. Pozdrawiam Iwana. Iwan Rex Pol. Piękne dzwonki, piękne znajdy w ogóle. Zapraszam na kanał do Iwana. Wszystkich. To zobaczycie, co można pokopać sobie. Wiecie co wam powiem, że ten lasek odpuszczony praktycznie przeze mnie. Ale chyba nie ma takich miejsc, żeby tam nie wrócić i coś nie było. W ogóle z tym miejscem krąży, no. Opowiadał mi wujek pewną taką historyjkę ciekawą o zgubionej tu rzeczy. Ale dopóki tej rzeczy nie znajdę, to wam po prostu na razie nie powiem, o co chodzi. A póki co... Słuchajcie, napięcie jest kurwa na 1000%, na 1000%. Albo to wykasuję, żeby się nie zblazować. <laughs> Ale zobaczcie, co tu było. Patrzcie. Sygnał 18. 18. Patrzcie. Co to będzie? Złota obrączka. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ale rok się zaczął. Złota czy nie złota? Kurczę. Normalnie emocje sięgnęły zenitu. Ręce mi się trzęsą. Jest. Jest nawet jakiś grawer. O ja pierdzielę. O kurczę. Powiem wam, że na grawerze jest 45 rok.
I inicjały jakieś. Ja pierdzielę, ale petarda, ale petarda. Niemożliwe. To się nie dzieje. <laughs> Ja pierdzielę, tyle razy tu chodziłem. No ale co to kurczę, złoto na 18 daje? Nie no, mam złoto. 18 jak w mordę strzelił. A jeszcze porównam ze swoją. A moja w ogóle inny kolor ma. Inny kolor. 15. Inna gęstość może, czy inna próba, czy co, nie wiem, zobaczcie. Ale petarda. Ale petarda. <laughs> Ale wypad. A miałem sobie tylko takiego przejście dzisiaj. Dobra, ochłonę trochę. No i moi drodzy, przyszedł ten czas. Trzeba się pożegnać na tą chwilę. Także było to, co było, a dzisiaj naprawdę było. Może dużo nie było, jakichś tam różnych ciekawostek też nie było, ale wystarczą takie dwa fanty, żeby po prostu dzień był uchachany. No mokry sen poszukiwacza, złoto i srebro, albo na odwrót. Pierwsze było srebro, a drugie złoto. Patrzcie, chodzę po takiej połacie dzisiaj, 3 godziny, po takim małym terenie. Może 10 metrów na 6, na 7, taki kwadrat, ale jest po prostu tu tak mnóstwo sygnałów. Zobaczcie sami. Wykrywacz cały czas się pobudza. Kopałem takie pewniaki. To przeważnie były kapsle i zrywki, które mam tu. Takie mniej zrywane sygnały to zostawię na później, bo jeszcze tu wrócę na pewno tu wrócę, pomęczę się i wykopię te po prostu wszystkie sygnały. Bo sami widzicie, ja tyle lat tu chodziłem, tyle lat tędy przychodziłem razy. Zawsze sobie machałem, jak szedłem i pominąłem złoto po prostu. A to był taki sygnał, no nie do pominięcia po prostu. Że jakby cewka na to nadeszła, to po prostu pewniak. Coś do kopania i tyle. Także dziękuję za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. I oczywiście zapraszam do następnego filmu. Cześć.